Witajcie, kochani, na kanale The Amerykanka, z tej strony jak zwykle Karolina i witam Was w dzień ukończenia studiów e, licencjackich w Ameryce. Jeżeli interesuje Was, jak wygląda prawdziwa ceremonia ukończenia studiów pierwszego stopnia w Ameryce, to zapraszam Was dzisiaj na ten odcinek. Jeżeli jesteście już tutaj przez dłuższy czas na kanale, to doskonale wiecie, jak wygląda ten ubiór. Jeżeli cofniecie się dokładnie dwa lata wstecz na moim kanale, to zobaczycie, że ja już miałam swoją graduation, ale to było tylko ukończenie studiów dwuletnich i wtedy otrzymałam wykształcenie, które nazywa się Associate Degree. Natomiast dzisiaj dostanę swój Bachelor Degree, czyli odpowiednik polskiego licencjata. Jak widzicie, tak wygląda moja cap. To się nazywa cap. Natomiast ten pingwin, który na pewno dobrze znacie z filmów, nazywa się gown. I teraz, kochani, coś wam pokażę, ponieważ pierwszy raz to widzę. To się nazywa graduation hood. I tylko uczniowie, którzy właśnie kończą studia czteroletnie oraz studia wyższe, dostają coś takiego i każda szkoła, każdy wydział, każdy kierunek studiów ma inne kolory. Jak widzicie, ten dzyndzel jest akurat w białym kolorze, ponieważ ja jestem w departamencie angielskiego, albo inaczej, albo inaczej Art and Science, natomiast każde inne kierunki będą miały inne kolory. Ponieważ to wygląda tak i to jest tak naprawdę taki kaptur, hood to po angielsku jest e, kaptur, więc to się zakłada przez głowę i to te kolory powinny być z tyłu, żeby wszyscy wiedzieli, z jakiego departamentu jesteście. To jest, co wykombinowałam z tym moim hood. Tak wygląda pełen outfit. Zrobiłam ankietę na Instagramie i możecie głosować, czy to wygląda jak pingwin, czy to wygląda jak Harry Potter. Tada! Outfit! To miejsce jest na pewno Wam dobrze znane z moich vlogów, z moich sesji zdjęciowych. Jak widzicie, bardzo dużo ludzi pracuje przy tej imprezie, ponieważ tu jest sama obsługa techniczna, tutaj są goście, tu jest scena, gdzie będziemy odbierać dyplomy.
Over the cap, over the cap.
<laughs>
She said to bring water, but then I saw um, things You're very welcome.
Okay, thank you so much.
And we're just gonna adjust a little bit. There you go.
Thank you so much. I was struggling so bad. Jak widzicie, jak widzicie, miałam oczywiście źle założone. Także tak to wygląda. Aha, okej, przyszłam z drugiej strony. Ale tu jest namiot, gdzie trzeba się zarejestrować. Idziemy zobaczyć innych ludzi. Okej. Hi, Sierra, congrats! How are you?
Congratulations, I'm great. How are you?
Thank you. Dotarli na ceremonię. Hello, Josh! Ludzie czekają, a ja czekam na, na Luizę, bo nie wydaje mi się, że będziemy razem siedzieć.
How can I help you?
What's your last name? E, Noszczyk, N O S. Aha.
So you will fill one of these out, and then this is your pin that goes on the left side of your lapel.
To jest Anna, ona będzie dietetykiem. Zobaczcie. Jeżeli jesteście wyróżnieni, jeżeli macie dobre oceny, to dostajecie coś takiego. I jak widzicie, ja mam wyróżnienie, jest High Honors i ja to zamówiłam, ale oczywiście firma, która przywozi, znaczy dostarcza te cap and gown, y, pomyliła się i nie dodała do mojej przesyłki. Trudno się mówi. Congrats, Anna!
Thank you.
<laughs> Jestem z moimi przyjaciółmi.
Yes.
Soccer player, piłkarz z Brazylii.
Kukash. Brazil, yeah.
Luiza z mojej drużyny, siatkarka z Niemiec. I Anna.
Ana.
I, i Anna tylko z Ameryki. <laughs> I zobaczcie, tutaj nauczyciele mają różne kolory swoich cap and gowns, ponieważ to jest bardzo dziwny zwyczaj. Gdy nauczyciele też są na rozdaniu dyplomów, muszą nosić swoje cap and gown. I to są wszystkie cap and gown, które dostali po ukończeniu doktoratu. Bo to nie są cap and gown magisterskie, tylko doktoratu. I ciekawostka, powiem wam, że taka rzecz kosztuje osiemset dolarów. Okej, kochani, dostałam moje honor cords, to się nazywa honor cords, od mojej koleżanki, ponieważ ona sobie to zamówiła, a niestety nie ma żadnych wyróżnień. Więc dała mi to, kochana, więc cieszę się. Jestem wyróżniona i moja brzydka torba.
So is Kyle here?
Nie mam gdzie tego schować niestety. Idziemy się ustawić do kolejki, ponieważ będziemy wyruszać w tamtą stronę w kolejce i mamy oczywiście swoje miejsca. Muszę jeszcze być sprawdzona przez panie, czy wszystko idealnie wygląda, bo oczywiście to jest też e, event media- medialny.
Yes.
Hello!
How are you, beautiful?
I'm good. <laughs> Let's check everything.
I love that you're walking with your camera.
Always! I'm going on the stage with my camera.
I love it.
Congratulations!
Congratulations to both of you.
Thank you. Couldn't. Thank you guys. I love you guys. <laughs> Thank you.
Congratulations.
<laughs> Oh gosh. To też jest tradycja, że studenci dekorują swoje czapki. Jak widzicie, niektóre uczennice udekorowały swoje. Okej, wyruszamy. Wyruszamy. Kolejka wyrusza. <laughs> Każdy zestresowany. Hey guys, congrats! <laughs>
They recommend not wearing heels.
Yeah.
You don't have to tell me twice.
I wear flats. I'm like done.
Okej, idziemy, idziemy.
All right, I got nervous now.
Nadzieję, że live stream.
I know, I just said that. I was like, We're gonna cheer. I'm gonna cry. I'm literally gonna cry. Congratulations. Yes, of course. Of course. No, of course. Walk slow. It's bumpy and once you get in the middle. Okay, so walk slow.
Idziemy. Czuję się jak gwiazda filmowa. Chyba jestem tutaj najwyższa też. <laughs> Hey guys! Yeah! Yay! Graduating!
Registrar, academic deans, provost, trustees, and prayer leaders.
Ostatni jedzie prezydent szkoły.
Oh, say, can you see by the dawn's early light?
Carolina Alexandra Noshchik, Bachelor of Arts with High Honors. Carolina Alexandra Noshchik, Bachelor of Arts with High Honors. Sunar
Congrats,
Victoria Clarice Merchant, Bachelor. Anna Marcellus Fabus, Bachelor of Science.
Completion, move your tassel from the right side to the left side of your cap. One.
Wychodzą nauczyciele, a my zaraz po nich. Gwiazdy. It's official! We did it!
Y'all, and I sit next to y'all.
Thank you, Professor. Thank you, Doctor Haldane.
Hey! Hey!
To jest mój profesor dziennikarstwa.
It's been a long four years.
Thank you, doctor.
Let's take a mask off.
All right.
Moi goście graduacji. Thank you for coming. I love you so much. No i po graduacji mam dyplom, który jest fake dyplom, ponieważ ja już swój dyplom e, odebrałam trzy dni temu. Przyszli moi ukochani ludzie, Conor, moje koleżanki Luiza. Ah, life is good, people. I wszyscy już praktycznie poszli stąd. Ale teraz jest czas dla mediów. <laughs> Robimy zdjęcia. Looking good. <laughs>
We made it!
Yeah, we did it! Say it, say it again.
Cześć, kochani. Graduate Day.
Graduation.
Uni- University. Grad
Everyone say congrats, Carolina and Luisa.
No. Hey, what about me? I'm here too.
One. Congrats, congrats! Hey, Carolina. Hi.
Where's the
Juliana! Hi, girl!
Congratulations!
Thank you so much. So, so happy to see you.
So happy to see you too. You smell so good.
Nasza prywatna barmanka w restauracji sto sześćdziesiąt w Northville. Świętujemy z moimi ludźmi.
Okay, cheers.
Cheers!
I can't pick mine up. Yeah. I can't pick mine up. Actually, hang on a minute.
Just take a sip.
It was like literally to the rim.
Sorry.
Cheers.
Cheers.
Congratulations, guys.
Thank you. Cheers.
O, margaritas! Mm. Już nie jestem studentem atletą, dlatego pierwszy raz na moim YouTubie pojawi się alkohol, ale to tylko taki, wiecie, mixed drinks, margarita. Wait, what?
It was past Eagle Blanc.
It's recording.
So she's like,
No, like, go back. Wait, is this tequila?
Yes.
Oh my god.
It's Blanco.
Więc to jest kieliszek tequili, który został dla mnie zamówiony. I jest tutaj, no, to nie jest normalny kieliszek, to nie jest <laughs> normalny kieliszek, ale muszę go wypić. <laughs> Okay, pray for me. <laughs>
Very good. Super yummy. Small, but like super
Oh my god. Oh. Oh.
No, I couldn't remember.
Okay, it wasn't that bad. Oh my god, so bad. So bad. This is my chaser. Chcę wam tylko pokazać, co zamówiłam do jedzenia.
Thank you.
Oh. I love you guys.
Cheers. Cheers. Wait.
Oh my god, cheers, yes. Cheers. Okej, kochani, to na tyle w dzisiejszym vlogu. Skończyłam właśnie college, małe świętowanko i idziemy dalej świętować, ale nie będę wam zdradzać żadnych szczegółów. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!